On też będzie się nagrywał, proszę. O. Się ponagrywamy razem, co? Nie? Chcesz sam być. Dzisiaj stwierdziłem, że zobaczę, jak wygląda kolejny dzień potoku smrodu. Dzisiaj śmierdzi. I pojawiło się więcej czegoś takiego. Czyli więcej osadów, które tak naprawdę są. No. I teraz tak się zastanawiam i zaczynam się zastanawiać, skoro mając szambo płacę tyle kasy za wywóz i utylizację tego, to może zaoszczędzić i skoro oczyszczalnia może wyrzucać, bądź ktoś inny wyrzuca, ale leci tyle tego gnoju, że chyba raczej nie. Skoro oni mogą wypuszczać taki syf, no to może dopiszę do działalność oczyszczalni i będę wywalał wszystko z szamba do rzeki. Jaka ładna. Chyba jak to jest rzut czystej wody, to masakra. Tam dalej idąc na lewo, myśmy tam przed chwilą byli, jest fajnie. Idąc w tą stronę, oczyszczalnia w Bobrownikach, żeby nie było. Wali strasznie. Dobrze.
Śmierdzi strasznie.
No, dobrze, że tego, bo to co czuć, to tu to po prostu jest masakra. No, proszę jak ładnie. To pozdrowionka dla wszystkich, łącznie z kim to tam było? Z Wydziałem Ochrony Środowiska, do którego to już trafiło.
Niech mi ktoś powie, że cały ten gnój, który jest w Jaworzniku, to jest efekt, jednorazowy efekt. Kurczę, to się nie zdarza, prawda? No bo no mnie była awaria, no to no wiadomo. Powiedzcie mi proszę, że taka plama, o, to piękne, powiedzcie mi wszystko, że ten syf to jest działka obok. Powiedzcie mi proszę, że to wszystko to jest jednorazowy wybryk. Znaczy wybryk. Jednorazowy. Tutaj nawet piasku nie widać, może tam. Nie? Ale powiedzcie mi, że to się stało raz. Z kim bym nie rozmawiał, każdy mówi, że to się dzieje od lat. Jesteśmy truci, jesteśmy gnojeni, bo inaczej tego nie można nazwać. Przepraszam was bardzo. Jeżeli tak to ma wyglądać, to ja zamiast płacić kasę za wywóz, za utylizację, jeżeli to ma trafić do rzeki, która przepływa koło mnie, no to ja to wolę sam spuścić. Zobaczcie tam. Rzeka ma niski poziom. I taki utrzymuje się mniej więcej przynajmniej od kilku tygodni. Wyciek był ile? Tydzień temu. Mamy piękny, śmierdzący gnój. To nie jest jednorazowy wyciek. No po co w ogóle to robić? Znaczy, widzieliście kiedyś burmistrza z grabiami? No lud może z grabiami pójść na burmistrza, ale burmistrz z grabiami? O, jaki on jest ładny.
No, syf wyciąga.
A gdzie on jest?
Fajnie by było, jakby firma, która robiła ten, której produkt strzelił na oczyszczalni, jakby się spięła i po prostu tą rzekę wyczyściła teraz. Skoro to ich produkt dupnął, skoro ich gwarancja objęła naprawę, no to tak naprawdę powinna pokryć wszystkie zaistniałe szkody. Nie? A zaistniałą szkodą jest między innymi gnój w rzece.